Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Redbad Klynstra w kreska a Bobie. Ta, miernim W S T R Z S N B A. Aktor Redbad Klynstra, czterdzieści osiem lat. Niedawno został ojcem. Niestety, S Z C Z, liwe chwile szybko przerwa rodzinny dramat. Ten rok mógłby nale kreska E do jednego z najszczęśliwszych w kreska życiu aktora na dobre i na złe. Redbad wzi B, lub z ukochanym Emilii Komarnik, a par miesięcy temu urodzi się ich pierwsze dziecko. Niestety, radosne chwile nie trwały długo. Kilka dni po narodzinach potomka problemy zdrowotne nasiliły się u Nestora rodu, ojca Klynstry. Aktor na swoim Twitterze poprosi fanów o modlitw. Mój ojciec, Holender, Fryzyjczyk, który, po nawróceniu się na katolicyzm, zakocha psi w Polsce, nauczy psi polskiego bez akcentu. Mnie nauczy po polsku i namówi, kreska ebym tu studiował. Teraz ja tu, a on w Amsterdamie mocno schorowany. Proszę o modlitw, apelował Redbad. Teraz aktor poinformował, kreska e ojca nie uda bo się uratowa. Dziękuję za modlitw. Ojciec odszedł w pokoju otoczony najbliższymi. Dla jego polskich znajomych i przyjaciół w zap część. Oficjalna informacja. Uczy holenderskiego na U W i działa jako kurier Solidarności, przyjazni psiska S. Majze, w Katarzyny.
Proszę przekaza komu trzeba, poinformował Pog kreska ony w kreska a Bobie syn. Aktorowi i jego bliskim składamy szczere kondolencje.